Często słyszę zarzut, że moje ceny są z kosmosu, że przesadzam. I szczerze, trochę mnie to boli, bo mam wrażenie, że wciąż brakuje edukacji na temat tego, ile naprawdę kosztuje prowadzenie małego biznesu. Ostatnio trafiłam na kosmetyczkę w jednej z popularnych sieciówek. Była o dziesięć złotych tańsza od mojej. I ktoś mógłby powiedzieć, no widzisz, da się taniej. Ale przyjrzyjmy się temu bliżej. Ta kosmetyczka była mniejsza, wyprodukowana w Indiach, gdzie koszty produkcji są znacznie niższe niż produkcja naszych kosmetyczek w Polsce. Sieciówki zamawiają też całe kilometry materiału i dzięki temu mogą liczyć na ogromne rabaty. Ja kupuję tkaniny w małych ilościach, u mnie nie działa skala, więc koszt jednostkowy jest po prostu wyższy. W mojej firmie każda kosmetyczka jest sprawdzana i dopieszczana na każdym etapie. A pakowanie? Staram się, żeby było naprawdę staranne, bo wiem, że otwieranie paczki też ma znaczenie. A paczki z sieciówek? No cóż, każdy z nas miał je kiedyś w rękach i wie, jak to wygląda. Do tego dochodzą przemyślane sesje zdjęciowe. Robię je w różnych aranżacjach, miejscach, tak abyście mogli zobaczyć produkt w kontekście, a nie tylko na sucho, jak na technicznych zdjęciach w sklepach sieciówek. I jeszcze jedno. Marże w sieciówkach są ogromne. Ja mogę tylko o takich pomarzyć. Nie mówię, kupujcie u mnie. Mówię tylko, zanim uznasz, że coś jest za drogie, zastanów się, co naprawdę stoi za tą ceną i czy te dziesięć złotych to naprawdę aż tak wielka różnica.